Hej, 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 z tej strony Melissa i zapraszam Was na realistyczne życie Natki. Od razu mówię, że nic praktycznie nie dogrywałam, bo cały czas mi to mrugało, że poród za i nie chciałam przegapić tego momentu, bo chciałam po prostu przeżyć to razem z wami. Tak więc jesteśmy praktycznie w tym samym momencie, w którym skończył się poprzedni odcinek, ale Natka już wykończyła pokoik dla dziecka. Jest taki neutralny, tak. Tutaj jak widzicie są i trochę różowe, trochę niebieskie, trochę żółte. No są wszystkie kolory i jest tutaj tak pięknie, mi się tak podoba. I tutaj wiem, że jest pusto, ale tutaj sobie wymyśliłam, że będzie wisiało zdjęcie albo bąbelka, albo bąbelka z Natką. Bo och, no to będzie takie piękne. O, ja nie wiedziałam, że to się będzie ruszać. Oho, jeszcze lepiej. No dobrze, ale jak już pokoik jest wykończony, czeka tylko na tego bąbelka, no to już Natka na pewno jest spokojniejsza, bo jak widzicie korytarz, łazienka, salon, no nadal jest w takim opłakanym stanie, ale no do tego dojdziemy. Na razie jej za bardzo nie stać, lepiej zostawić sobie jakieś fundusze, jak ma przyjść bąbelek na świat. I chciałabym z wami od razu omówić jeden komentarz, który mi się bardzo spodobał i tutaj wam go teraz wyświetlę. I bardzo lubię, jak macie własne zdanie. Macie zupełnie inne zdanie niż, no może ja, może gra, <laughs> ale jest tam napisane: Natka od razu wierzy obcej kobiecie bardziej niż jemu. Weźcie pod uwagę, że Sydneya musiało nie być bardzo długo, skoro Natka zdążyła porozmawiać z Tytusem i jego mamą. Potem jak oni już wyszli, wypili sobie kawę i wyszli, Natka zdążyła pójść do sypialni i się spakować. I Ritę też zdążyła wziąć transporterek i wyjść z nią, a kota nie tak łatwo zapakować. <laughs> I tam jest też napisane, to chyba znaczy, że sama nikomu nie ufała i nie ufa. Tak też może być. Spójrzcie, jak trudną relację mają rodzice Natki. I ona może troszeczkę się też obawiać, że to będzie tak wyglądać. Więc teraz chyba w roli Sydneya jest uspokoić ją i wyjaśnić całą sytuację. A jak widzicie, on się nie odzywa. Ani nie zadzwonił, ani nawet nie odwiedził. A jak wiecie, Simowie bardzo często podchodzą do drzwi tak randomowo, tym bardziej jak mają dobrą relację ze sobą. A oni nie mają tutaj żadnej złej krwi. I rozumiem, że Kiyoshi nie przychodzi, bo jest na czerwono, ale Sydney by mógł przyjść, tym bardziej, że no, jego dziecko tutaj jest, więc ja nie mam zamiaru Sydneya jakkolwiek tutaj przyciągać, zmuszać go, żeby tutaj przychodził.
Bo to chyba on powinien się zainteresować. Chociażby zadzwonić i zaprosić ją na jakiś festiwal, cokolwiek. Ale on nic. Kompletnie. Jakby Natka przestała istnieć. Jakby problem się ulotnił razem z nią i no, to mi daje dużo do myślenia. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, bo jestem bardzo ciekawa. Uwielbiam, powtarzam się, uwielbiam, jak macie własne zdanie, niekoniecznie zgadzacie się po prostu ze mną. Natka, umyj zęby, odśwież się, bo to być może ostatnia noc bez bąbelka i ojejka, ale fajnie. Tylko że ona teraz będzie miała znowu urlop macierzyński i ja nie wiem, czy ona nie powinna jakoś sobie dorobić, ale to pomyślimy o tym rano. W sumie jest już piąta, ona nie śpi. Ubierz tą piżamę i idź spać. Ohoho, Natka ma wrażenie, że minęły całe wieki, odkąd ostatnio czuła blisko ze swoją sympatią. Może to tylko paranoja, może niepokój lub przeczucie, ale Natka nie może się oprzeć ciekawości, co jej druga połówka robi oraz z kim się spotyka za jej plecami. No i właśnie, Natka się boi, co tam Sydney teraz wyrabia, czemu się nie odzywa i nie próbuje wyjaśnić tej sytuacji. O, dzwoni Matt, widzicie to? No, co prawda tylko dać nam znać, jakiego randka z fuj fuj <laughs> minęła, ale dzwoni. Wysyła SMS-a, odzywa się, istnieje. A Sydney wyparował. Wyrzuć zepsute jedzenie. Nie masz nic na śniadanie. Dobra, coś sobie zrobisz. Naprawdę zlew się zepsuł? Mhm. Rita! Rita tak cały czas jest nieszczęśliwa. I tak jak możecie zobaczyć, Kira w drugiej serii, która obecnie jest na kanale, która jest psem tygrysem, <laughs> ona tutaj sama sobie potrafi to wypełnić. I nie jest tak wymagająca. A Rita... Ojejka! Ona jest wiecznie nieszczęśliwa, wiecznie za mało czułości. Nieważne ile ją wyczochramy, ona nadal jest nieszczęśliwa za mało. To jest taka dama, ona powinna chodzić w jakimś futrze, jakiejś sukieneczce, wiecie, jak taka paniusia. No bo tak się zachowuje. Jej się po prostu należy. Ale nie mówię, jak kotek potrzebuje, to trzeba go wyczochrać. Drap w ulubionym miejscu i inne takie. Niech się czuje dopieszczony, kitku. Jakaś Mizuki dzwoni. Ja wam teraz będę mówić każdego, kto dzwoni. Wtedy zobaczycie, jest Sydney się nami nie interesuje. O! Pieniążki chcą nam dać. Tak by Natka nie powiedziała. Więc no jakie są warunki? Więc dostaliśmy pieniążki. Ja wiem, że jakbyśmy kliknęła to drugie, to po prostu byśmy musieli wziąć ślub. A raczej Natka teraz by nie miała z kim, a pieniądze jej się przydadzą. Odłóż to, żeby się nic nie zepsuło. Może za to uda ci się jakoś wyremontować salon albo łazienkę, bo no średnio to widzę. Wannę będzie trzeba jakąś kupić, albo prysznicowannę, żeby dało się dziecko wykąpać. Aha, ty zjadłaś i nadal jesteś głodna?
Oho, na pewno poród już niedługo, skoro tak się dzieje. Dobra, skoro ty jeszcze jesteś w piżamie o 16, to podkurzaj do perfekcji. Jakaś Meredith dzwoni, ale chyba chce dać nam pracę, nie dziękuję. No na pewno nie w tym momencie i tak byśmy tam nie poszli teraz. Napraw ten zlew. Póki nie rodzisz, to możesz naprawić, bo ona ma chyba bardzo duży poziom majsterkowania. No, prawie 7, no to tym bardziej. Ej, ale fajnie to wygląda, jak ona odkurza tym w kuchni. No świetne. No dobrze, ty się czujesz tak w miarę okej. To myślę, że możemy jakąś pracę spróbować dodatkową. Programuj. Podejmij pracę dodatkową. O właśnie to. I Rufus dzwoni, no. O, to tata. I Giang. Mam nowo adoptowanego psa, jest pełen energii. <laughs> Oni mieszkają w takim małym mieszkanku z dzieckiem, tam nie ma miejsca na nic, a oni jeszcze psa wzięli. No my niedługo będziemy rodzić, to raczej nie będziemy się chyba tak oddalać. Albo dobra. <laughs> Co to jest? To spisek nie jest możliwe, by trawa w naszym mieście miała tak dużo źdźbeł o dokładnie tej samej szerokości, bez żadnych sprzecznych z naturą modyfikacji. Pomóż mi... Aha, dobra! <laughs> Już się wystraszyłam, a to jest po prostu ta praca dodatkowa. Jeszcze takiego wielkiego psiutka. Cywil, o Boże! Ostrożne powitanie. On polizał dziecko po twarzy. Ja chcę pieska. Totalnie, jak już bąbelek będzie trochę większy, tak jak ten, tak jak Honorata, to też chyba adoptujemy jakiegoś pieska, który nas nie lubi.
Neshka. Whoa, Rehau.
Pogłasz go. Oje Boże, o Boże. Poproś, aby cię przedstawiono. A!
Nurchel Quosmeshka.
Honoracie, która raczkuje po korytarzu.
Srefi Waduskiz. Guaz Karenzi.
A tu musi być brudno w takim korytarzu.
Felinus Bomzoy.
A ty tak ojejk.
Lahoin. Hira Rufe.
I czemu krzyczysz na A, bo on warczał na nas.
Skizna Plushi Zabris.
No dobra, może dlatego. No ale ten pies jakby...
Maya.
Gdzie tutaj ma mieć miejsce swoje? To jest pokój dziecka? To... No ciasno, ciasno to widzę. Ojejka. Natka z bąbelkiem, pociesz. Niedługo będziesz miała takiego swojego. W sumie już za chwilę pewnie. Ja się boję. Okej, to przekazywanie dziecka jest przesłodkie.
Oh, Larry.
Uwielbiam to. No dobrze, Natka, ale poznałaś jedno, drugie, to może po drodze coś zjemy na mieście? Albo nie, lepiej nie ryzykować. Ty sobie coś tu Aha, ona coś sobie stwierdziła, że naleśniki sobie ugotuje tutaj u nich.
<laughs> Yabo.
No spoko. O, ale ugotowałaś dla wszystkich! No to zawołaj na posiłek w sumie. Może powiedzieli, że nie mają czasu gotować, bo dziecko, bo pies zajmują tyle czasu.
Hey.
To stwierdziła, dobra, ja wam ugotuję tosty. <laughs> Ja na razie mam tylko brzuch i trochę ciężko się pewnie poruszać, ale przynajmniej nie musi się nikim innym zajmować, oprócz kotem. No nic, przyjaciele odwiedzeni, piesek poznany, bąbelek <laughs> też, więc chyba będziemy wracać, zrobić coś do tej pracy dorywczej, żeby zarobić na salon. Oj, widzicie, to tutaj są te takie strzałeczki, ja tego nie chcę. Ja się boję, że ona wtedy za chwilę już urodzi. Ona naprawdę może zaraz urodzić. Kontynuuj pracę dodatkową. Póki się jeszcze dobrze czujesz. No jest druga. Nie skończyła co prawda, ale już nie ma co jej męczyć. Umyj te zęby, ubierz piżamę i idź spać. Jutro to dokończysz.
Cardus Gitna.
Aż tak się nie przemęczaj. Dzisiaj jest noc szaleństw i rozpoczęto głosowanie. Ja nie wiem, czy Natka... Dobra, zobaczymy, bo jak dzisiaj urodzi, no to raczej nie będzie miała czasu ani głowy na jakieś szaleństwa jedzeniowe na mieście. Ale no zobaczymy. Jeśli nie urodzi, no to może gdzieś pójdziemy z jakąś przyjaciółką, bo Sydney to wątpię, że się odezwie. <gasps> Zaczął się poród. Tak, teraz w tym momencie. Ja, Natka zaraz pęknie z niecierpliwości, by zobaczyć swoją nową pociechę. Widzicie, aż nie mogę się wysłowić. I tutaj też zaraz przed tym dostałam powiadomienie, Sydney i Natka bardzo się teraz przyjaźnią. Obstawiam, że chodzi o towarzyskiego króliczka. I ja chyba usunę Sydneya. Bo wtedy im się nabija ta znajomość automatycznie, nie mam na to wpływu, a ja nie chcę, żeby oni gdzieś tam za moimi plecami się dogadywali. Chcę widzieć, jak się traktują. Natka szybko myje zęby. Skorzystasz z toalety, zdążysz? I wyślij SMS-a Sydneyowi. Wyślij mu SMS-a. Ej, stary, ja właśnie rodzę. Jak coś. Taka tylko informacja. Jeszcze zepsuła się toaleta. No nie. Czasami oni wtedy od razu odpowiadają na tego SMS-a. Jeśli odpowie, to zabierzemy go ze sobą do szpitala. Ale chyba nie odpowie. To zabierzemy jakąś przyjaciółkę. Dobra, już cię nie męczę. Jedź na rowerze. Ta, rodząc. Urodź dziecko w szpitalu. Dołącz. I weźmiemy ze sobą Molly. Chyba tak, chyba to będzie dobre. Albo Sawanę weźmiemy. One też się w sumie przyjaźnią, a Sawana jest siostrą Sydneya. Nie, ona też jest w ciąży. <laughs> No i znaczy ja wiem, że ja teraz tutaj kliknę tempo normalne i ona zniknie. <laughs> Jestem tego świadoma. Ale wiecie, o co chodzi. Wsparcie i tak dalej. <laughs> Tym bardziej, że ona sama jest w ciąży i też niedługo będzie rodziła. Aha, i już zniknęła. A da się teraz zaprosić na przykład Sydneya? Da się. Ojejku, z jaką minką ona dzwoni po niego. Zaraz tutaj będzie. Co? Dotarło do mnie, że czas najwyższy adoptować dziecko. Masz chwilę, chcę was sobie przedstawić. Ja właśnie rodzę i... Aha, i ona poszła stąd, bo musiała iść adoptować dziecko, ale jest w ciąży, już jedno adoptowała, więc... No dobra. W jakimś odcinku ja mówiłam, że mają duży dom, ale nie spodziewałam się, że będą aż tak się nie rozmnażać, ale będą tak dużą rodzinę mieli. Aha, i Natka by miała iść do pracy, ta, no. Prosto z porodówki. Ale ja Sydneyowi, widzieliście to? Sydney cena zaraz tu będzie. I nie przyszedł. Więc no nie fajnie. Czyli pewnie tylko tak gada, żeby nas uspokoić, a sam się nie pojawi. No trudno. Widać, jak na niego można liczyć. Natka ma chyba bardzo dużo czasu, bo ona tu sobie jeszcze posiłek podgrzała. Zaraz tutaj urodzisz. A, 8 godzin? Aha! No, ja nie wiedziałam, że jak wydłuża się też dni tego dni ciąży, o, to też długość porodu się Ej, to jest fajne. Bo tutaj wtedy zawsze tak szybko to wszystko mijało, a teraz przynajmniej Natka zdąży ogarnąć się, może nie przeprowadzić badania, ale o, tu by się przydało, żeby mogła się położyć. Ale przynajmniej trochę w tym szpitalu pobędzie. Szkoda, że nie mogę żadnych badań jej <laughs> zrobić, zlecić. Możesz pogadać z pielęgniarzem. Tam jest chyba twój doktor, który będzie odbierał poród. Kto to jest? Pret Harry. Okej. Możesz porozmawiać z doktorem. O, już się przebrałaś. Ojej. Słodko. Ej, ale samotny poród. Jakie to jest przykre. Ja zawsze drugiego sima tutaj stawiałam, żeby od razu zrobił zdjęcie, jak mama przytula dziecko prosto z kołyski pierwszy raz i o... No smutne. No ale jak widzicie, dzwoniłam po Sydneya, żeby nie było. Zainteresowałam się, wyciągnęłam rękę. A on się nie pojawił. Jejka. Co ty masz w tym brzuchu? Dziewczynka?
Ojejku, małą córeczkę będzie miała. Dobra, i teraz wam zdradzę imię. Penny. Tak, nie wiem, podoba mi się to imię w porównaniu z Natka, Penny. Nie wiem, pasują, w mojej głowie pasują do siebie, okej? Dla chłopca też miałam imię przygotowane, żeby nie było. Oby to było jedno dziecko. Tak, tylko Penny.
Oh,
Ona ma oczy i karnację po Sydneyu. A szkoda, bo chciałam, żeby była ciemniejsza karnacja i na przykład niebieskie oczy po Natce. Ale nie no, fajnie, fajnie. Ja przepraszam, ale ja muszę porobić sobie zdjęcia pamiątkowe. Ojejka, jaki słodziak, jaka słodzinka. Nie mogę. Ale ja nie wiem, czy niemowlaki też po nich już widać, ale ona ma taki chyba troszeczkę większy nosek, jak po Sydneyu, nie wiem. No, fajnie. I Natka od razu piękna, szczuplutka i w ogóle co? Jaka ciąża, jaki poród? Nie idź sprzątać. Fajnie było, jakbyś wróciła do domu. Jejka, Penny już jest u siebie. Przytul ją, rozmawiaj, kołysz, gawosz, wszystko zagadaj ją. Ojejku, jejku. Karm piersią, tak, wszystko. Full pakiet dla takiego słodziaka. Kocie, proszę teraz nie wyrzucać śmieci.
Was
Wygłoś kazanie o przewróceniu kosza na śmieci. O, czyli ona to zrobi. No nie przy małym noworodku.
Yabasane.
Drugi poziom umiejętności wychowawczych, super. Już się nie mogę doczekać, jak się dowiemy, jak ona będzie wyglądać.
Zat.
Nasza mała Penny.
Nubizat.
No i oczywiście śmieci wyrzucone, no nie.
Oh, Bambusa.
Ojejka. Co u ciebie, Natka? Jeden z bliskich mi simów słyszał o tobie wiele dobrego i bardzo chce cię poznać. Mogę dać mu twój numer. No możesz. A możesz zrobić zdjęcie bąbelkowi jakoś? Bo tutaj chyba nie ma zatrudnienia, nie, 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 nic z tych rzeczy. A jakbyś podeszła tu, idź tutaj. Sawana. Dobrze cię słyszeć, Natka. Chcę tylko zapytać, czy twoim zdaniem Agnieszka Zadecka... <laughs> Agnieszka Zadecka to osoba warta bliższego poznania, jako przyjaciółka sprawia całkiem miłe wrażenie. A sobie próbuj. Jezu, i wszyscy dzwonią, tylko nie Sydney. Jest mi przykro. Jest mi przykro po prostu, że Natka nic dla niego w sumie nie znaczy. No nie wiem, zrób zdjęcie. O, takie mogę zrobić. Ojejusiu.
Pamiątka musi być, okej? Może niezbyt dokładna, ale jest. Ja bym chciała ją przebrać. Zmienić strój. W kaczuszki. I jeszcze raz zrobimy zdjęcie. Boże, kaczuszki. O nie. Teraz jej nie łapię, albo jest tak daleko. No nie. Czy ty pokazujesz Ricie? Ojej, ona pokazuje Ricie małą Penny. Aha. Czemu cię nagle blokuje kołyska? O, jak się cieszy, Boziu! Dobra, to zdjęcie będzie piękne. I jeszcze stópka. O, i te kaczuchy. Dobra, to będzie stało na biurku. Pogłaszcz Ritę, żeby nie czuła się osamotniona. No, wysyłają do nas SMS-y i gratulacje. Wyślij do Sydneya jeszcze jednego SMS-a, bo denerwuje mnie ten człowiek. No halo, dziecko ci się urodziło, gdzie ty jesteś? Poznaj. Aha, i Beka dzwoni. No, ja nie ogarniam. Zatrudnię od razu złotą rączkę, niech ci naprawią tą toaletę, bo na pewno po porodzie zaraz nie miałabyś sił, żeby to naprawiać. Dziecko jest zaopiekowane, to może kontynuuj pracę dodatkową? Może dasz radę, tam niewiele zostało. Aha, jeszcze podczas swojego dnia wolnego 3000 zarobiła, fajnie. O nie, ja tylko takie wielkie zdjęcia zrobiłam. Och, nie chciałam wielkich, ale musiałam chyba odruchowo kliknąć. No i mamy same ogromne. No trudno. Zrobię jeszcze raz. Bąbelek do przewinięcia. Zmień brudną pieluszkę. Zostaw robotę. I od razu nakarm. Przytul. I będzie mogło pójść spać. To słodkie. Trzeci poziom. Ej, fajnie. Dobra, wiecie co? Ja po prostu ich jakoś zabiorę na sesję, jak bąbelek będzie trochę większy. Bo teraz, no to <laughs> nie wychodzi mi, okej? Ja na pewno chcę, żeby tutaj wisiały zdjęcia, może z 2, 3, tutaj. No i tutaj jest pusto, to coś będzie trzeba wymyślić. Czy ona może wziąć jakiś urlop z powodów rodzinnych? Dobra, weź to. No raczej, że nie będziesz zostawiać takiego małego dziecka z kimś obcym. I ciekawe, ile ona dostanie za tą pracę dodatkową, bo jak widzicie, siedzi po nocach i robi 427. Nie opłacały się kompletnie. No trudno. A jeszcze zanim Natka pójdzie spać, chciałam tylko spojrzeć, kiedy Penny będzie miała urodziny.
We wtorek, tak? To jest Penny? Tak, to jest Penny. No ale przynajmniej Sydney będzie miał trochę czasu, żeby jednak się odezwać. Ja pewnie z 2 dni przegram sobie poza nagrywaniem, więc nie zdziwcie się. <laughs> Nie no, ale troszeczkę i ten brzuszek został po tej ciąży, jednak coś. No w końcu realistyczne życie, nie? I no nic, moi drodzy, ja się będę z wami żegnać. Chciałam jeszcze wam dać znać, że możecie zadawać mi pytania, ponieważ mam w planach nagrać Q&A i możecie napisać pytania pod dowolnym odcinkiem i w przyszłości, i w starych odcinkach, tylko musicie dać w nawiasie dopisek Q&A, żebym wiedziała, że mam to po prostu zawrzeć w filmiku, który mam w planach jeszcze w tym roku nagrać. Przypominam o tym, że możecie zostawić łapeczkę w górę, jeśli podobał wam się ten film, suba na tym kanale, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. Nie zmuszam, ale zachęcam, będzie mi bardzo miło. To cześć!